To dom aukcyjny braci Borsodich, tak?
No raczej.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że jesteście na służbie. Nie ucinajcie sobie pogawędek z cywilami. Proszę przedstawić cel wizyty.
Tak z ciekawości. Służycie w redańskim wojsku, zgadza się?
Starszy szeregowy Vaclaw melduje się na posterunku. A to mój podwładny, szeregowy Kleiner.
Żebyś się nie zesrał.
Coś mówiliście, żołnierzu?
Nic, nic.
Nie powinniście przypadkiem być gdzieś indziej? Na froncie, dajmy na to.
Zostaliśmy tu przeniesieni rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X. Zadanie? Ochrona domu aukcyjnego. Priorytet? Wysoki.
Ten Borsodi ma chody na dworze. Pomaga sprzedawać łupy wojenne po najwyższej cenie. W zamian dostaje ochronę.
Szeregowy Kleiner, to tajemnica wojskowa.
Zastałem właścicieli?
Raczej właściciela. Ale tak, zastaliście. Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem 76 łamane na CW łamane na X, wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Lepiej, żebyś dla mnie zrobił wyjątek.
Nie boję się twoich gróźb. Przysiągłem służyć Redanii aż do śmierci i słowa dotrzymam. Ze śpiewem na ustach.
Ech, uważaj. On tak na poważnie.
Gaude mater Redania, prole fecunda nobili.
Kogo moje oczy widzą? Geralt, Wiedźmin z Rivii.
Vimme Vivaldi, bankier z... Skąd ty właściwie jesteś?
To nieistotne, druhu. Pieniądz nie zna granic. Co to za zamieszanie, starszy szeregowy Vaclaw? Naprzykrzacie się Geraltowi?
Mości Vivaldi, wasz szacowny znajomy z jakiegoś powodu nie został zaproszony na aukcję, a...
A ja zostałem i zabieram go ze sobą jako towarzysza. No, Geralt, chodź.
Ale rozkazy...
Rozkazy szmazy. Chcesz, żebym złożył skargę do sierżanta, a? No właśnie. Baczność i morda w ciup.
To się chłopaki w koszarach uśmieją.
Cisza! I marsz na obchód! Lewa, prawa, lewa, lewa, no lewa, prawa, równaj!